Cześć, witajcie na kanale.
Żółwie Książkowe. Mam na imię Mikołaj.
A ja Sławek i przychodzimy do Was z odcinkiem, który jest TBR-em. TBR-em na nadchodzący styczeń oraz na cały 2021 rok, ale nie do końca, ponieważ powiemy po prostu, jakie będą te najważniejsze premiery, na jakie czekamy i po jakie książki z naszej biblioteczki chętnie sięgniemy w tym roku.
Ale zanim przejdziemy do pokazywania Wam książek, to zdradzimy Wam kilka informacji na temat nadchodzącego maratonu, który organizujemy. Odbędzie się on od 12 26 grudnia do 12 27 grudnia i nosi on tytuł Maraton na ostatnią chwilę.
Tę nazwę wybraliśmy z wiadomych powodów. Jest to maraton pod sam koniec roku, w końcu 26 grudnia się zaczyna, trwa od południa do południa i polega na tym, żeby przeczytać w tym czasie książkę, której nie zdążyliście przeczytać w tym roku, a jeszcze byście chcieli. Czyli to jest taki maraton, który jest automatycznie szansą na nadrobienie zaległości jeszcze w tym roku.
Tak. Może jakaś książka miała przyjść już na kolejny rok, ale akurat w ten dzień możecie ją nadrobić.
Także fajnie skorzystać z okazji. Więcej informacji pojawi się na naszym Instagramie. Tam będzie grafika, gdzie wszystko przypomnimy, daty, godziny oraz pewnie pojawi się grafika z miejscem na wklejenie okładki książki, którą wybraliście.
Tak, albo tytułu napisanie. I oczywiście możecie nas oznaczać, jeśli będziecie brali udział.
Pewnie. I zanim przejdziemy do odcinka, jeszcze pokażemy, co my wybraliśmy sobie do czytania podczas maratonu. Ja zdecydowałem się na Naznaczeni Jennifer Lynn Barnes. Książka, która jest początkiem czworologii, a opowiada o nastoletniej Casey, która ma specjalny dar, a w zasadzie umiejętność rozszyfrowywania ludzi. Jej nie wydaje się ta umiejętność jakaś szczególna i bardzo potrzebna, dopóki nie upomina się o nią FBI. Dziewczyna rozpoczyna z nimi współpracę i trafia do grupy innych młodych osób, które mają specjalne umiejętności. I ta niezwykła grupa młodzików ma pomóc FBI rozwiązać różne niechlubne sprawy, złapać groźnych morderców i tak dalej. Także fabuła może nie zapowiada się jakoś górnolotnie, ale przyznajcie, pierońsko ciekawie. Przynajmniej mnie bardzo zainteresowała, a o tej serii dowiedziałem się od Mikołaja.
No, staraliśmy się wybrać takie książki, które nas po prostu wciągną w tym czasie czytania, więc ja wybrałem sobie Ktoś, kogo znamy od Shari Lapena. Tak naprawdę nie wiem, kto jest tutaj głównym bohaterem, ponieważ książka opowiada o takim małym miasteczku, tam leżącym niedaleko Nowego Jorku. I w tym miasteczku ktoś włamuje się do domów sąsiadów, grzebie im w komputerach i tak naprawdę wyciąga jakieś, można powiedzieć, brudy na nich, jakieś ich sekrety odkrywa. Wszyscy są z tego powodu bardzo zestresowani, boją się, co tak naprawdę mógł znaleźć w tych komputerach, a ich strach sięga zenitu, kiedy zostaje zamordowana pewna kobieta, do której ktoś wcześniej właśnie się włamał. Uważam, że jest to historia bardzo ciekawa i też tą książkę odkryłem już jakiś czas temu, nie jest to jakaś świeżynka, Zapomniałem, szczerze powiem, o niej. Niedawno zobaczyłem ją w Empiku, więc ją kupiłem i postanowiłem, że będzie idealna książka na maraton właśnie. Kiedyś mnie zaciekawiła, a teraz jest kolej, żeby ją przeczytać.
No jest szansa, że te tytuły nas wciągną po prostu, że nie będziemy mogli się oderwać. A chyba to są idealne wybory na maraton.
Tak, więc takie wybraliśmy książki i chcemy, żeby nas po prostu wciągnęły.
A teraz przechodzimy do odcinka. W styczniu mam zamiar przeczytać kontynuację Naznaczonych, czyli Naznaczeni Mroczna Strona oraz trzecią część Piramida Strachu. Czwartej sobie na razie na ten miesiąc nie planuję. Ogólnie cieszę się, że zabieram się za serię, ponieważ zawsze jestem ciekawy rozwoju sytuacji, rozwoju bohaterów. Choć muszę przyznać, że nie słyszałem jeszcze żadnych opinii na temat tych książek, a to zawsze niesie ze sobą jakieś obawy. Ja przede wszystkim obawiam się tego, że seria może być przeciągnięta, że wydarzenia, wiadomo, będą już zmierzały w niewłaściwą stronę, ocierały się o absurd. Mam nadzieję, że tak nie będzie.
No nie jest to znana seria.
Ale no, mówię, intryguje.
Ale zapowiada się ciekawie.
Mhm.
W styczniu chciałbym się poznać z twórczością Adama Silvery i zabieram się za jego debiutancką powieść, czyli Bardziej szczęśliwy niż nie. Uważam, że ma całkiem ciekawą fabułę. Opowiada o 16-letnim Aaronie, który po śmierci swojego ojca nie może sobie poradzić właśnie ze stratą. Pomaga mu w tym jego dziewczyna Genevieve, która musi wyjechać na kilka tygodni i aby spędzić z kim czas, odezwać się do kogoś, poznaje Thomasa, z którym zaczyna się dogadywać bardzo dobrze. Jednak cały czas wiadomo, ta strata ojca wpływa na niego i postanawia odezwać się do Instytutu Leteo, który oferuje wymazanie pamięci. Czy się na to zdecyduje, jak się potoczą jego losy, no już się przekonam niedługo. Zresztą nie mogę się doczekać tej pozycji i też bardzo ciekawi mnie właśnie styl pisania i w ogóle tego, jak pisze Adam Silvera. Jest on bardzo dobrym pisarzem i teraz też znanym, więc no zobaczymy.
Ale kogo on chce z tej pamięci wymazać?
No swoją pamięć.
Czyli to, co przeżył jakby.
Tą stratę ojca, żeby tego nie pamiętać po prostu.
Na styczeń zaplanowałem sobie także Hurt Comfort Weroniki Łodygi w przepięknej okładce, tak przy okazji,
Tak bardzo ładnie się prezentuje.
która jest książką Young Adult, taką młodzieżówką, romansem młodzieżowym z motywem LGBT, a to wszystko dzieje się w polskich realiach. Książka opowiada o Arturze i Janku, o ich spotkaniu, o ich relacji oraz o ich problemach, czyli problemach takich chyba typowych dla polskich nastolatków. I właśnie to mnie ciekawi, ponieważ, jak wiecie, ja czytam bardzo mało książek dziejących się w naszym kraju, a jednak nastolatkiem byłem całkiem niedawno, żyję w Polsce, także będę chyba bardziej potrafił ocenić, czy ta książka nawiązuje do prawdziwych problemów, czy ma w sobie sporo realizmu, a kiedy fabuła dzieje się w innym kraju, na przykład w Stanach Zjednoczonych, to moją ocenę opieram na tym, co wiem o danym kraju, albo jak przedstawia go popkultura.
Także dzięki temu ta książka jest mi trochę bliższa i nie wiem dlaczego, coś po prostu mnie do niej ciągnie i chyba wam się przyznam, że jest to mój must read w styczniu.
Moją drugą książką zaplanowaną na styczeń jest Gdyby ocean nosił twoje imię od Tahereh Mafi. Akcja tej książki dzieje się kilka miesięcy po zamachu na World Trade Center, czyli dość dawno, więc ciekawi mnie, jak to będzie przedstawione, że to nie są aktualne czasy. A główną bohaterką jest 16-letnia Shirin, która jest też muzułmanką i tak naprawdę musi się zmierzyć właśnie z różnymi spojrzeniami, obelgami i nieprzyjemnymi słowami skierowanymi w jej stronę. Tak naprawdę właśnie z dyskryminacją na tle religijnym, ale będzie jej w tym pomagał, jakby uporać się z tym Ocean James, którego poznaje i który tak naprawdę chce poznać jej prawdziwą osobowość i to, jaka jest naprawdę, więc wydaje mi się, że to będzie książka wartościowa i poruszająca takie wartościowe właśnie tematy, problemy, więc mam nadzieję, że mi się spodoba.
No poza tym już wielu osobom się spodobała, ponieważ recenzje są rewelacyjne.
Właśnie, tak.
A mnie też bardzo zaciekawiły te czasy, bo z jednej strony jest to współczesność, ale nie są to aktualne czasy.
Aktualne czasy.
Działo się jakoś 20 lat temu.
Właśnie, więc no zobaczymy.
Moją przedostatnią książką zaplanowaną na styczeń są Mali mężczyźni Louise May Alcott. Tak, wiem, że wspominałem już o nich w TBR-ze na grudzień, ale nie wyrobiłem się ze wszystkimi książkami i miałem tak trochę wybór. Albo druga część Metra, Metro 2034, albo Mali mężczyźni. Wybrałem Metro, także Mali mężczyźni przechodzą na styczeń, ale moje emocje co do tej książki się nie zmieniają, moje nastawienie. Cieszę się na powrót do tego świata, cieszę się na ponowne spotkanie z bohaterami i jednak wiem, że ta książka, tak jak poprzednie części, otuli mnie takimi dobrymi emocjami, pozytywną energią.
Ja w styczniu chciałbym jeszcze przeczytać Dziewczynę z wieży i Zimę Czarownicy od Katherine Arden. Jest to drugi i trzeci tom. Wiem, że nie planowałem czytać pierwszego, czyli Niedźwiedź i Słowik, ale przeczytam go jeszcze w grudniu, więc w styczniu po prostu skończę tą trylogię. Opowiada ona o średniowiecznej Rusi, w której żyje Wasia wraz ze swoją rodziną. Ona uwielbia, kiedy właśnie wraz z rodzeństwem siada przy kominku i słucha bajek opowiadanych przez nianię. Niania opowiada im o błękitnookim demonie zimy, mrozie, coś takiego. Ten opis jest skomplikowany, więc mogę się tutaj pomylić, ale no nieważne. Opowiadam dalej. Właśnie oni opowiadają, słuchają tych bajek opowiadanych przez nianię. I tak naprawdę wszyscy jakby mieszkańcy tej wioski, tego miasteczka jakby boją się właśnie demona zimy, ponieważ on zabiera duszę, ale czczą inne duchy, które chronią właśnie rodziny. Ojciec głównej bohaterki wraca z Moskwy i przywozi nową partnerkę, która będzie macochą głównej bohaterki.
I ona jest taka bardzo właśnie pobożna i zabrania właśnie opowiadania tych wszystkich bajek. Uważa, że to jest jakby takie bez sensu. Główna bohaterka właśnie boi się tego, że jeśli nie będą oddawać tego jakby hołdu i czcić tych duchów, to spadnie nieszczęście na całą wioskę. I tak się też właśnie dzieje. Główna bohaterka, czyli Wasia, musi odkryć jakieś swoje właśnie skrywane mocy, aby ochronić swoją rodzinę, więc liczę na taki klimat zimowy i też właśnie słyszałem bardzo dużo dobrych recenzji o tej książce, więc mam nadzieję, że mi się spodoba pierwszy tom i że w styczniu będę mógł kontynuować tą serię.
Miałeś rację, ten opis jest trudny do opowiedzenia, poradziłeś sobie całkiem nieźle,
Ja jak raz przeczytałem, no lubimy czytać ten opis tych książek, to po prostu nie wiedziałem, jak to opowiem.
ale jest taki baśniowy, zdecydowanie zachęca do przeczytania.
I też słyszałem, że język jest taki właśnie mocno baśniowy, więc no nie mam tych książek akurat fizycznie, ale może na święta coś takiego będzie, jakiś prezent, zobaczymy.
I teraz chyba została nam wspólna książka, którą mam zamiar przeczytać w styczniu.
Tak, którą... I jest to Syn nieskończoności od Adama Silvery.
Z tą książką wiąże się taka historia. Było to jakoś ponad rok temu, kiedy kończyłem czytać Nasz Ostatni Dzień. I właśnie wtedy byłem taki zafascynowany Adamem Silverą, jego książkami i dowiedziałem się, że wydaje coś w nowym stylu, czyli urban fantasy. Miało się nazywać Infinity Sun. I ja wtedy pomyślałem sobie, że muszę to przeczytać dosłownie zaraz po premierze. Na tę premierę no, przyszło mi trochę poczekać, bo ponad rok, ale nareszcie jest. Także w styczniu, kiedy tylko wejdzie, od razu po nią sięgam, a Mikołaj zresztą zrobi tak samo.
Tak, ja miałem takie luźne podejście do tej premiery, ale jak We Need Ya zdecydowało się wydać właśnie tą książkę, to postanowiliśmy, że będzie naszą styczniową, no naszym styczniowym TBR-u się znajdzie.
Także w sumie mamy dwa różne podejścia. Moje takie bardziej muszę przeczytać, twoje takie bardziej luźne.
Mhm.
Akcja dzieje się w Nowym Jorku we współczesnych czasach, ale jest przepleciona magią, feniksami, ogniem i właśnie w tym świecie istnieje grupa, która nazywa się, jakby członkowie tej grupy nazywają się Iskrami i właśnie te iskry mają na celu pogramianie złych mocy, oni łapią duchy i właśnie ta ekipa jest podziwiana przez dwóch nastolatków, Emila i Brightona, dwóch zwykłych nastolatków, którzy okazują się nie tak zwykli po tym, kiedy Emil odkrywa, że również ma moc. Także no
No zapowiada się ciekawie i mam nadzieję, że właśnie zaciekawi nas, szczególnie, że dosyć wyczekiwana premiera na styczeń.
tak, zdecydowanie. Zwłaszcza przeze mnie, ale...
No, ale ja też już nie mogę doczekać. Właśnie mam nadzieję, że twórczość Adama Silvery spodoba mi się po właśnie tej pierwszej książce, czyli Bardziej szczęśliwy niż nie, i będę z chęcią chciał kontynuować jego twórczość.
Czyli masz zamiar przeczytać sobie jako pierwszy to.
Tak, Tą książką kończymy TBR na styczeń i zaczynamy TBR na cały 2021 rok, ponieważ to też jest właśnie premierą przyszłoroczną. Czekamy bardzo też na Niewidzialne życie Addie LaRue, chyba tak to się nazywa.
Invisible Life of Addie LaRue.
Tak, od Vicky Schwab. Jest to dość głośna książka, teraz wszyscy ją czytają po angielsku.
My jednak zdecydowaliśmy się poczekać na polską premierę.
Tak, ale pewnie też będzie o niej głośno.
O, na pewno, kiedy wejdzie, to znowu odżyje. Coś tak słyszałem, że jest to Victoria Schwab trochę w innym stylu niż dotychczas.
Mhm. No, my nie czytaliśmy też żadnych jej książek, więc no zobaczymy, ale bardzo mnie ciekawi.
Ale w ogóle w tym roku może być trochę nowych jakby początków, trochę zmiany stylu, ponieważ i Adam Silvera, i Victoria Schwab, i tak samo Veronica Roth wydaje coś nowego.
Mhm. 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 Ale nie wiem, o czym opowiada ta książka w ogóle, szczerze mówiąc.
Także... Ja tak samo w sumie nie potrafię jakoś przytoczyć fabuły. Powiemy w takim razie tyle, że zbiera dobre opinie, my jesteśmy jej bardzo ciekawi, ale na pewno dowiecie się więcej, kiedy sami poznamy opis, kiedy będziemy trochę...
Bliżej premiery.
Tak. Także na razie przechodzimy dalej. Kolejną książką w 2021, na którą mega czekamy, jest Felix Ever After od Kacen Callender.
Tak, chyba tak.
Książka opowiada o transpłciowym Felixie, a także jest to historia o odkrywaniu siebie, o walce z nienawiścią oraz o poszukiwaniu pierwszej miłości. Generalnie słyszeliśmy same najlepsze opinie na temat tej książki od Kat Vloguje.
Mhm.
Ona po prostu była nią zachwycona i my tak samo bardzo mocno liczymy na ten tytuł.
Mhm. No wydaje się być bardzo wartościową pozycją.
O, myślę, że można już teraz stwierdzić, że będzie to jedna z najlepszych młodzieżówek przyszłego roku.
No i tak samo czekamy jeszcze na kontynuację Gołębia i Węża, czyli to się nazywa chyba Blood and Honey, tak?
Krew i miód.
Mhm.
Chyba tak będzie w Polsce.
Oraz Te Wiedźmy nie płoną, drugą część.
Właśnie, tutaj może pokażemy pierwszą część. Gołębie, tutaj mamy gołąb i wąż i dla mnie Krew i miód to będzie kontynuacja, ponieważ Gołębia i węża skończyłem, a moją opinię powiem Wam już w podsumowaniu grudnia.
No ja Gołębia i Węża właśnie będę chciał przeczytać w tym roku, ale tak chwilę przed premierą drugiego tomu.
W tym, czyli dopiero w przyszłym.
No tak, no jakby wiecie, o co chodzi.
Już w 21, o którym cały czas rozmawiamy.
Kolejną premierą jest Ten sabat nie upadnie, czyli kontynuacja Te Wiedźmy nie płoną.
I tutaj sytuacja jest podobna. Ja już czekam na kontynuację, a Mikołaj dopiero Te Wiedźmy nie płoną przeczyta w kolejnym roku.
Tak, ale też mam zamiar zabrać się do niej dopiero przed premierą drugiego tomu.
Czyli jak poczekasz sobie bliżej premiery.
Mhm.
Chcielibyśmy też wspomnieć, że wszystkie przed chwilą wymienione książki, czyli i Syn Nieskończoności, i Addie LaRue, i Felix Ever After, tak samo kontynuacja Gołębia i Węża, kontynuacja Te Wiedźmy nie płoną, te wszystkie książki są z wydawnictwa We Need Ya, także jak widać chyba jest to wydawnictwo, które zdecydowanie przybliża nam trochę za granicę, przybliża nam te najważniejsze premiery, Za co jesteśmy im bardzo wdzięczni.
Mhm.
No, ja szczególnie za Syna Nieskończoności.
No ale ich rok zapowiada się owocnie naprawdę, jeśli chodzi o wszystkie te tytuły.
Zdecydowanie.
No co do kontynuacji serii, to ja chciałbym się zabrać za drugi tom Alicji od Christiny Henry. Słyszałem, że ma wyjść w najbliższe wakacje. Nic o nim, choć wiem, jaki jest taki jakby opis drugiego tomu, ale tytuł, spolszczenie, okładki jeszcze nic nie ma, więc no zobaczymy, ale bardzo mnie ciekawi. Możliwe, że zabiorę się dosłownie tak zaraz po premierze.
Wydawnictwo Vesper, czekamy.
Tak, zresztą przepięknie jest wydana ta książka. Chciałbym właśnie, żeby drugi tom utrzymał ten poziom.
Tak myślę, że będzie w podobnym stylu, takim klimatycznym, lekko horrorowym. To co mogę wam powiedzieć? Ja też z kontynuacji na pewno czekam na drugą część Shadow Sand. Tutaj mam Kwiat Mroku od PM Freestone. Wiem, że jest to duologia. Druga część nie mam nigdzie potwierdzone, że wyjdzie w przyszłym roku w Polsce, a na to bardzo liczę. Tak po spolszczeniu nazwa brzmi Korona Cienia. Tak? Korona Dymu, przepraszam. Korona Dymu. Wiem, że ta książka zakończyła się no, tak, że naprawdę jestem ciekawy tej kontynuacji. Jeszcze bardziej dlatego, że w tej drugiej książce już cała akcja się zakończy, więc wiadomo, musi tam być finał całej serii, całej duologii, dlatego jestem podwójnie ciekawy. Liczę, że jednak jeszcze gdzieś w premierach na przyszły rok ukaże się druga część.
No ja w przyszłym roku chciałbym się właśnie trochę zapoznać i zabrać za książki Vicky Schwab, ponieważ no trochę się ich nazbierało na naszym regale.
Ja tak samo.
Tak, to jest chyba w ogóle nasza wspólna jakby decyzja, że chcemy to przeczytać, czyli Okrutna pieśń i Mroczny duet. Jest to taka bardziej młodzieżowa seria, ale no bardzo ciekawa po opisie, więc to jest taki mój plan.
Ale to właśnie jest dobre na początek, bo po pierwsze duologia, po drugie taka właśnie trochę bardziej młodzieżowa, więc pewnie będzie przystępna.
No ja też raczej od niej zacznę, choć chciałbym jeszcze przeczytać właśnie Mroczniejszy odcień magii. No i wiadomo, to jest Zgromadzenie cieni i Wyczarowanie światła, czyli trylogia. No te książki są dosyć grube, szczególnie już te dwa ostatnie tomy, ale no bardzo mnie ciekawi i też bardzo chwalona seria.
Od Victorii Schwab chyba najbardziej chwalona.
Tak, więc to jeśli chodzi o takie chyba serie moje.
No ja jeszcze szybko wspomnę, co będę kontynuował, czyli Metro 2035. Ta ostatnia część została mi na 2021 oraz no można powiedzieć, że w 2021 przeczytam wspomnianych już dzisiaj Małych Mężczyzn, a także Chłopcy Joe. Nie wiem, czy jest jakaś piąta książka, czy po prostu Louisa May Alcott jakby zamieściła tę historię w 4 tomach.
Ale zobaczymy. No, ja wiem tylko o tych i na pewno te dwie książki przeczytam w 2021.
Ale takie pięknie wydają, że chciałbym zobaczyć kolejne okładki, więc...
Cudne są takie kwiatowe wydania.
Te takie są ilustrowane, jak to się nazywa.
Tak, ilustrowane i w ogóle obrazki w środku bardzo fajnie jakby oddają klimat powieści.
Mhm. Ja jeśli chodzi o serię, to jeszcze mam jedną, tylko już muszę ją wygrzebać. I jest to Dzieci Krwi i Kości oraz Dzieci Prawdy i Zemsty. Ja nie wiem, dlaczego ta seria aż tak mnie kusi, ale przeczytałem jej, jakby ja nie pamiętałem za bardzo, nie znam opisu tej książki, ale przeczytałem właśnie go niedawno, także kupiłem te dwa tomy, ponieważ bardzo mnie zaciekawiło. Nie wiem, czy jest to jakaś popularna seria, chyba nie za bardzo.
Czy ja wiem? Ja tak w paru miejscach widziałem tę okładkę.
Tak? Znaczy ja tak, ale recenzji jakoś tak nie znam za bardzo, czy fajna, czy nie. Więc w każdym razie chciałbym ją wytestować i zobaczymy. Też nie wiem, czy to będzie miało jeszcze kontynuację, ale chyba tak. Chyba trzeci tom jeszcze będzie miało.
Czyli... No, ja jeszcze z takich znanych książek i znanych autorek chciałbym przeczytać Dziewiąty Dom od Leigh Bardugo. Ja czytałem jak dotąd Szóstkę Wron i Królestwo Kanciarzy i wiem, że przydałoby się w tamtym uniwersum przeczytać również serię Grisha, ale właśnie tu mam ten problem, bo z jednej strony w tym roku Leigh Bardugo wydała Dziewiąty Dom i wiecie, kusi mnie to, że jest to książka pojedyncza, która być może będzie miała kontynuację, ale na razie jest jedna, dosyć świeża, no i po prostu mnie ciekawi. A jednak Grisha, no popełniłem ten błąd, że przeczytałem najpierw Szóstkę Wron i Królestwo Kanciarzy. Wiem, że Grishę powinno się czytać najpierw, ale no i to mnie trochę zniechęca, do tego wiem, że jednak to są całe 3 tomy, ale zobaczę, być może starczy mi czasu i na Grishę, i na Dziewiąty Dom.
No ja z takich bardziej pojedynczych książek to chciałbym przeczytać Listy do utraconej od Brigid Kemmerer. Jest to książka, nie wiem, ja słyszałem bardzo dobre o niej opinie, ale nie jest zaznana, a też bardzo trudno dostępna. Ja ją kupiłem używaną w dość dobrym stanie, więc chciałbym ją przeczytać w tym roku.
A ja jeszcze pamiętam czasy, kiedy chodziłem do Empiku i ona po prostu leżała na półce. Także taki apel do Was, jeśli widzicie, że jakaś książka Was naprawdę ciekawi, interesuje, nie wiem dlaczego wtedy jej nie kupiłem, po prostu jakoś ją pominąłem.
Mhm.
Także jeśli jakaś książka Was tak przyciąga, kupcie, bo nie wiadomo, kiedy skończy się jej dostępność. Teraz przechodzimy do bardziej obyczajowych tematów. Na początek książka, o której słyszałem wiele dobrego, a także jest ekranizacja, której również jestem bardzo ciekawy. Książka nosi tytuł Trzy kroki od siebie. Muszę przyznać, że oglądałem zwiastun filmu, także mam już takie chociaż lekkie pojęcie na temat fabuły, mam już takie lekkie wyobrażenie bohaterów, ale właśnie, mam okładkę filmową.
Zresztą też okładka jest filmowa, więc...
Historia bardzo mnie ciekawi, dzieje się w szpitalu.
No jest to taka, myślę, że dosyć porządna młodzieżówka. Także na pewno przeczytam.
Ale mimo, że opowiada o jakiejś tam chorobie, wiadomo, co jest dosyć popularnym motywem wśród młodzieżówek, to zapowiada się to całkiem jakby świeżo i tak.
No mam nadzieję, ponieważ jednak motyw chorób już był przemaglowany wiele razy. Ale mogę ogólnie powiedzieć, że tak czuję, że 21 rok no, może mi lekko upłynąć pod znaki młodzieżówek. Mam ochotę na książki młodzieżowe, young adult.
Ja tak samo. Albo fantastykę. Ja te dwa gatunki jakoś bardzo mnie teraz ciekawią i tylko takie bym czytał.
Czyli mniej kryminały, thrillery.
Jakoś tak. No to może ja jeszcze pokażę książkę Taylor Jenkins Reid, czyli Na zawsze, ale z przerwą. No chciałbym to jakby tą trzecią książkę wydaną w Polsce też przeczytać od tej autorki. No tobie się podobała, zresztą zbiera bardzo dobre opinie, jak wszystkie jej książki.
Zdecydowanie polecam.
Także na pewno przeczytam.
W takim razie zmienię kolejność. Skoro jesteśmy przy Taylor Jenkins Reid, to pokażę Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Książka, która na naszym kanale była już wychwalana właśnie za sprawą Mikołaja. Ja wiedziałem, że w przyszłym roku chciałbym sięgnąć po dalsze książki tej autorki, a z jej twórczością właśnie zapoznałem się przy Na zawsze, ale z przerwą. Wiem, że ta książka opowiada o Hollywood, dzieje się w dawnych czasach, jest w formie wywiadu z dawną gwiazdą filmową. Także no już po samych Twoich opiniach wiedziałem, że po nią sięgnę. I jednak zachowam tę kolejność wydawania. Najpierw przeczytam tę, a później, jeśli mi się spodoba, to Daisy Jones and the Six.
No, mi tak Daisy Jones się w miarę podobało. Ta Siedmiu mężów była zdecydowanie lepsza. I ja chciałbym jeszcze przeczytać książki od Ashley Poston. Tutaj mam jakby pierwszą jej książkę wydaną, czyli Geekerellę. Jest jeszcze Księżniczka i Fangirl oraz Zaczytana i Bestia. Ja będę utrzymywał w miarę kolejność wydawania właśnie tych książek i ta będzie pierwszą. No, słyszałem, że to jest taka lekka młodzieżówka, taka przyjemna, raczej rozrywkowa, więc mam nadzieję, że mi się spodoba.
Ja także chciałbym przeczytać, aby trochę lepiej zapoznać się z twórczością Johna Greena, 19 razy Katrin. Wiem, że John Green ma bardzo dużo książek, na przykład bardzo znane Gwiazd naszych wina, Papierowe Miasta, Szukając Alaski. Wiem, że trochę mniej znane są Żółwie aż do końca, chociaż my akurat z tą książką się po części utożsamiamy. A ja postanowiłem, że takim moim must read na przyszły rok będzie 19 razy Katrin. Nie wiem dlaczego akurat ta książka Johna Greena, po prostu sięgnąłem po nią, przeczytałem opis, bardzo mnie zaciekawił. Jest to powieść drogi, opowiada także o przyjaźni, także akurat tę bardzo chcę przeczytać.
A niewykluczone, że nie sięgnę po inne książki Johna Greena.
Ja chciałbym przeczytać jeszcze Tą cegłę, czyli Blackout od Marka Elsberga. Jest to raczej książka dla starszych, nie młodzieżowa. No, ciekawi mnie, jak zostanie przedstawiony ten temat, czyli brak prądu na świecie.
Bo z jednej strony nie jest to typowa katastrofa naturalna jak trzęsienie ziemi, tsunami, ale wizja braku prądu jest jednak przerażająca.
Mhm. Także mówię, okładkę też mam taką klimatyczną. Ja kiedyś widziałam już tą okładkę i taka dosyć znana była chyba swojego czasu.
Bardzo znana.
Ale no mówię, niedawno kupiłem i tak cały czas jakoś mam w głowie, że może bym ją przeczytał.
Moją ostatnią książką zaplanowaną na ten rok jest Szeptacz Alexa Northa, czyli książka z bardzo klimatyczną okładką, już nie wspominając o tej rymowance z tyłu. Jeśli drzwi nie zamkniesz w porę, szeptać zacznie ktoś wieczorem.
No jest ten klimat.
Mam nadzieję, że będzie także ciekawa.
No i ja jeszcze chciałbym się zapoznać i jakby przeczytać jakąś książkę od Stephena Kinga, ponieważ nie czytałem jeszcze nic od tego autora. Nie wiem jaki tytuł konkretnie, więc nie pokazuję nic. Po prostu coś wybiorę, ale jakaś książka Stephena Kinga.
A ja chciałbym kontynuować przygodę z książkami Agaty Christie. Na pewno sięgnę po którejś części w tych moich pięknych, kolorowych wydaniach. TBR wyszedł całkiem solidny, ale jeśli te książki się tak rozłoży przez 12 miesięcy, to nie powinno być ich aż tak dużo.
Mam nadzieję, że żadna nie wyskoczy, jakby nie wypadnie, ponieważ wszystkie mnie ciekawią.
A za to liczymy na inne ciekawe premiery.
Tak, teraz pokażemy Wam szybko, co aktualnie czytamy. Ja będę się dosłownie dzisiaj zabierał, ponieważ, no mówię, skończyłem niedawno Innych ludzi od CJ Tudor, a dzisiaj będę czytał Cud Miód Malina od Anety Jadowskiej. Bardzo mnie ciekawi ta książka, dzieje się ona w Polsce, czarownice, magia, no zobaczymy, jak to będzie pokazane.
Ja już jestem prawie w połowie Dash i Lily od Rachel Cohn i David Levithan. Jest to książka świąteczna, opowiadająca o dwójce nastolatków, którzy nie mogą się spotkać, robią sobie różne wyzwania, challenge, a to wszystko w Nowym Jorku w okresie świąt. Także jest tak typowo, powinna być atmosfera, ale coś jakoś nie do końca ta książka jak na razie do mnie przemówiła. Zobaczymy dalej, zwłaszcza że jeszcze mam zaplanowaną kontynuację.
O, to szkoda. Jakoś tak ciekawiła mnie ta książka.
Mnie też, nie wiem, może jeszcze się odbije, na pewno też dam szansę serialowi. Chcielibyśmy Wam bardzo podziękować za ten odcinek, zaprosić na naszego Instagrama, którego nazwa wyświetli się na ekranie.
Oraz nasze Goodreadsy i lubimy czytać, a wszystkie linki dostaniecie w opisie.
Oczywiście przypominamy i zachęcamy do udziału w maratonie. Zostawcie łapkę.
Najlepiej w górę. Subskrybujcie kanał, jeśli chcecie zostać z nami na dłużej.
To wiele dla nas znaczy. Możecie także napisać komentarz i do zobaczenia już za tydzień w maratonie.
Cześć!
Cześć!